Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i niestety nie udało mi się doleczyć, cały czas boli mnie gardło, miewam chrypkę, mam wrażenie, że troszkę inaczej mnie słychać, mam nadzieję, że nie będzie to dla Was wielkim problemem. E, mimo to, mimo choroby jest dla Was cast, cast bardzo ważnych meczy, bardzo ważnego meczu tak naprawdę to jest best of three do dwóch wygranych, mecz pomiędzy Empire Happy, Terranem w prawym dolnym rogu mapy Ohana i Nerchiem, Zergiem w lewym górnym rogu. E, jest to mecz, e, który miał miejsce w trakcie europejskich finałów World Championship Series. E, nie wiem, czy kojarzycie, ja troszkę chyba meczy z tego, z tego turnieju kastowałem, a nawet jeśli nie, w każdym razie zwycięzcą został Stefano i kilka miejsc, bodajże pięć, pięć albo sześć miejsc z najlepszych graczy z W C S europejskiego mogło przejść do finałów e, światowych. Tyle, że Stefano, który zajął pierwsze miejsce, już wcześniej miał zapewnione miejsce właśnie w tym finale światowym i ten mecz, który w tej chwili oglądacie, jest meczem o występ w światowych finałach World Championship Series i Nerchio, jeśli nie znacie jeszcze wyniku, e, czy, czy pojedzie na te mistrzostwa światowe, czy nie, Nerchio ma szansę w takim razie na wygraną. No i zapraszam Was do oglądania tego meczu, bo jest to mecz o naprawdę wysoką stawkę. Oczywiście w związku z samym wyjazdem nie wiążą się jakieś nagrody finansowe, ale no jakby nie patrzeć, koszt wyjazdu jest naprawdę duży, a, a jest ta, ten wyjazd sponsorowany wówczas właśnie przez Blizzarda, tudzież organizatorów tych finałów. W każdym razie naprawdę bardzo ważne jest dla Nerchia, żeby, żeby udało mu się wygrać, ponieważ wtedy będzie miał szansę wygrać. A cóż, czemu nie? Wygrać w finałach światowych. Będzie miał szansę wziąć w nich udział, zmierzyć się z najlepszymi graczami z całego świata. No i oczywiście będzie to dla niego wielka przygoda. Także, także mam szczerą nadzieję, że Nerchiowi uda się wygrać ten mecz do dwóch wygranych. No i cóż, może teraz skupmy się na tym, co się będzie działo. Jeszcze, żeby formalności stało się zadość, zwracam uwagę. Scrollowanie wyłączone. Paski zdrowia, paski zdrowia, Jezus Maria, jak to brzmi po polsku, są włączone na stałe. Produkcja włączona i ten panel z nazwami graczy i supplyem też jest włączony, więc o ile dobrze pamiętam, wszystkie wasze postulaty w tym momencie spełniłem. Mogę się mylić, napiszcie w komentarzach, jeśli jeszcze o czymś zapomniałem, mam nadzieję, że nie. I ktoś też mi próbował powiedzieć, że jest przycisk V, który pokazuje kamerę któregoś z graczy. A, bardzo sprytne, bardzo sprytne, rzeczywiście tak to działa. Ja zwykle używałem przycisków jeden i dwa, które nie dość, że pokazują wizję danego gracza, to mogą pokazywać to, co on w tej chwili widzi. Swoją drogą zwróćcie uwagę, jak no powiedzmy, że kiepskie do kastowania jest pokazywanie w ten sposób kamery. To jest w tej chwili to, co widzi Happy, ponieważ bardzo szybko ci gracze poruszają się po mapie i, i bardzo szybko zmieniają e, położenie kamery. No może w tej chwili nie jest to jakoś najbardziej widoczne, ale w późniejszym etapie gry, kiedy tych A P M-ów jest jeszcze więcej, jeszcze więcej, to oczywiście jest to jeszcze bardziej zauważalne. Em, widzimy, że Nerchio też skacze, skacze, ustawia te rally pointy, zabija S T V-ki i tak dalej, i tak dalej, więc może wróćmy już teraz na spokojnie do normalnej kamery. Em, cóż się dzieje? Widzimy, że już obaj gracze zaekspowali. Nerchio przygotowuje się chyba do wzięcia trzeciej bazy. E, widzimy, że Terran, Terran buduje dopiero fabrykę i buduje reaktor, czyli będą to najpewniej jakieś heliony, ale jeszcze zobaczymy. E, są już oczywiście muły i dochód Terrana jest dużo niższy mimo to niż dochód Zerga. O, niesamowite, niesamowite. Em, dobrze, i, i, i zwróćmy uwagę na to, czy będzie już ta trzecia baza, czy jeszcze jej nie będzie. Swoją drogą Nerchio dużo królowych wybudował, cztery królowe w tej chwili. E, no jest to bardzo ważne, jeśli chodzi o obronę przeciwko jakimś Banshee, e, tudzież, e, jeśli chodzi o obronę przeciwko Helionom, też oczywiście królowe się przydają. Widzimy, że te dwie królowe są tutaj strategicznie umiejscowione, żeby, e, zauważyły te nadchodzące Heliony. Ewentualnie mogłyby się przesunąć tutaj troszkę, jakby jeszcze jedna była, chyba trzy królowe wystarczają do przyblokowania tej rampy. Tutaj tak, zdecydowanie Nerchio przygotowuje się do, e, odporu jakiegoś ataku Helionami, stąd jeszcze nie ma tej, e, trzeciej haczerki. Widzimy, że rzeczywiście tutaj dwa Heliony już zmierzają w stronę, e, bazy Nerchia. E, zaś tutaj Marinesi pracują nad tym neutralnym supply depotem, który co prawda nikomu nie przeszkadza, ale zwykle gracze się, e, decydują na to, by się go pozbyć. E, Heliony oczywiście najpierw sprawdzą, czy nie ma tutaj przypadkiem trzeciej bazy, ale zobaczywszy, że jej nie ma, e, zaczną próbować wbijać się do, e, expa Zerga. No i ciekawe, jak się im to powiedzie. Widzimy, że nie. Jednak zostały odparte jak na razie te Heliony, chociaż czy uda im się tutaj przebiec dookoła? Nawet Creep Tumora nie udało im się rozwalić. Ha! A jednak, jednak. Jeszcze jeden z nich padł. <clears throat> Bardzo, bardzo fajne, bardzo sprytne zagranie ze strony Happy'ego, ale nie jestem stuprocentowo pewien, czy było to, e, warte. W każdym razie te kilka zerglingów też padnie. Nie udało się zrobić ża-, żadnego rambaja Nerchiowi. E, Nerchiowi, przepraszam, Nerchio. To jest oficjalny sposób, w jaki się, e, wymawia tę ksywkę. I teraz pytanie, jak dużo uda się wyrządzić strat tym Helionom? Spójrzmy na to, ile jest dronek zabitych. Dwie dronki zabite, trzy, sześć dronek zabitych, czyli już naprawdę bardzo dużo, czyli ten atak w tym momencie już się opłacał. Osiem dronek zabitych. Osiem dronek, czy będzie jeszcze jedna dronka? Nie jest to aukcja, wiem, nie. Będzie osiem dronek. osiem dronek za cenę czterech Helionów to jest, y, zdecydowanie było warto. Jeśli nie widzieliście moich meczy ostatnio, jak próbowałem grać Zergiem, to zapraszam, tam będzie prawdziwa uczta dla tych, którzy lubią patrzeć na to, jak Heliony zabijają drony.
Przydarzyło mi się to bardzo smutne, bardzo irytujące. <clears throat> Więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to jeszcze raz zapraszam do obejrzenia serii o tym, jak się uczę grać Zergiem. O, dronka padnie, czyli marzenia o expie też zostają oddalone o ładne kilka sekund i jest też już Banshee. Banshee nawet z cloakiem, bo widziałem wcześniej, że był ten cloak researchowany także, ale jest na szczęście Overseer na miejscu u Nerchia, także niewiele się uda mu raczej ugrać tym Banshee. Widzimy tutaj, że jest jednak duży atak, bardzo dużo roachy, jest raptem jeden siege tank i dwóch marinesów w bunkrze. To naprawdę nie wygląda do dobrze dla Happy'ego w tym momencie. czterdzieści supply przewagi, bunkier pada. W tym momencie będzie się musiał Happy ewakuować do swojego maina i próbować jakoś tam bronić, bo naprawdę w tym momencie nie ma żadnych szans na wybronienie przy takiej ilości jednostek. Wszystkie Heliony muszą wracać, jeszcze więcej roachy, jeszcze Banshee. Nie, Heliony nie wracają nawet, ich chyba nie ma już w tej chwili na mapie. Są dwa Heliony, ale nie, nie atakują. Jest sprytne micro S C V-kami z hold position na rampie, ale to nic nie da. Dwa siege tanki przeciwko takiej ilości roachy to jest zdecydowanie zbyt mało. Pytanie, jak dużo się uda w tej chwili Nerchiowi ugrać tymi, tymi roachami. Jest już, jest już siege mode, także, także te roache będą ginęły dosyć szybko, ale zostały one też zakopane. Nie ma żadnego... <clears throat> Nie ma żadnego, nie ma żadnej detekcji u Terrana innej niż skany, także w tym momencie bardzo dużo, bardzo dużo ugrywa Nerchio tym zagraniem. Widzimy, że tutaj jakaś pauza była. I czy to jest G G? Nie jestem pewien. Chyba chodziło o to, że jakiś obserwator coś tam lagował czy coś. W każdym razie te roache, mimo to, że za kilka chwil zostaną już zabite, to i tak naprawdę bardzo dużo ugrały. Spójrzmy jeszcze raz, piętnaście w tej chwili S C V zabitych. Nerchio wykorzystywał ten czas ataku po to, by wziąć dwie kolejne bazy. Ma już sześćdziesiąt sześć dronek, czyli spokojnie trzy bazy mógłby wysaturować. Także naprawdę Nerchio w tej chwili w bardzo, bardzo, bardzo silnej pozycji. Jeszcze jedną bazę bierze. Nerchio w tej chwili wie. Wie, jak bardzo jest do przodu i chyba po prostu decyduje się wykorzystać tę sytuację i będzie grał dosyć ostrożnie, myślę, ponieważ nie chce oczywiście ryzykować żadnego, żadnego głupiego, żadnej głupiej straty dronek na przykład, co się czasami zdarza. Dobry run by Helionami i jest po, po wydobyciu w jednej z baz. W każdym razie zobaczymy, zobaczymy jak się to potoczy, ale ja obstawiam, że Nerchio wygra ten mecz. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. To jedno Banshee, no może zada trochę obrażeń tym e, kilku roachom, ale na dłuższą metę nie zmieni to raczej zbyt wiele, jeśli chodzi o wynik tego meczu. E, swoją drogą creep spread Nerchia raczej, e, raczej średni. Co prawda miał bardzo dużo roboty z mikrowaniem tego ataku wcześniej, więc oczywiście nie miał zbyt dużo czasu na e, rozszerzanie swojego creepa. Dopiero teraz widzimy, że w tym spokojniejszym etapie gry się tym zajmuje.
Ale i tak to oczywiście gracz tego pokroju myślę, że mógłby wcześniej coś tam e, troszkę więcej tego creepa rozszerzać. Banshee padło, padło nie ugrywając absolutnie nic, raptem parę hapeków mniej na e, tej królowej, także wygląda na to, wygląda na to, że... No, chciałem powiedzieć, że Nerchio oczywiście wygra, co już, nie, co już wcześniej powiedziałem, ale widzimy tutaj, że Happy wziął trzecią baskę, ma te kilka siege tanków całkiem dobrze ulokowanych w obronnych pozycjach. E, oczywiście przewaga ekonomiczna Nerchia jest bardzo, bardzo, bardzo znacząca, ale jeśli Terrana się zostawi przez dłuższy czas e, bez żadnego ataku, pozwoli mu makrować, to może to nie być dobra sytuacja, nawet dla Zerga. Ze względu na te muły, które wybierają bardzo dużo e, minerałów, które są de facto darmowe. Nie jestem pewien, czy Nerchio nie powinien się zdecydować tutaj na jakąś choćby delikatną agresję, po to, by zająć przez jakiś czas Happy'ego. Um, ale nie, nie decyduje się na to. Overlordy zostaną, chyba przynajmniej kilka z nich zostanie zabite przez ten skład Marinesów, e, skład do zadań specjalnych, strzelania do e, zupełnie bezbronnych jednostek. A widzimy, że tutaj jest lekki drop z Marinesów, ale nie udało się chyba nim zbyt wiele ugrać. Spójrzmy na to, jak wiele jest zabitych dronek. Nie, cały czas dziewięć zabitych dronek, czyli ten drop y, praktycznie nic nie zrobi. Widzimy, że jest tu w budowie Spine Crawler. Nerchio się zabezpiecza przed przyszłymi atakami tego typu. Tutaj Spine Crawlera nie widać, co może być w przyszłości błędem, ale z drugiej strony Happy nie ma chyba w tej chwili zbyt dużo jednostek po to, by je, nazwijmy to, marnować na dropy. E, oczywiście nie jest to marnowanie, ale jest to w pewnym sensie ryzyko, ponieważ taki drop da się odeprzeć bez większych strat, szczególnie w tym późniejszym etapie gry. E, I, i, i nawet ze względu na kompozycję Nerchia widzimy, że jest bardzo dużo zerglingów. Zerglingi są bardzo, bardzo, bardzo szybkimi jednostkami. E, Happy tutaj się chyba zbiera do jakiegoś ataku. E, nie, jednak, jednak się rozmyślił. Nie, jednak się nie rozmyślił. Ale nie wydaje mi się, żeby udało mu się zbyt wiele osiągnąć, ponieważ to jest zbyt mała ilość jednostek jak na tak wielką masę. Spójrzcie na to, jak te zerglingi z inwestorami, roachami się tutaj poruszają, zajmują całkiem dużą część ekranu. Happy się zdecydował na atak tutaj tej baski, wszystkie dronki zostały ewakuowane. Nerchio chyba nawet może poddać tą bazę, ponieważ on absolutnie nic nie straci, ma jeszcze dwa kolejne expy, a Happy nie może sobie pozwolić na stratę tej trzeciej bazy tutaj. Nawet ten Command Center, który być może miał być potem Orbital Commandem do obrony, nie zostanie uratowany, będzie musiał zostać skancelowany, nie został nawet skancelowany, został po prostu zniszczony, więc Happy w tym momencie trzęsie się w posadach i nie, nie uda mu się, nie uda mu się obronić tego ataku. Zbyt dużo zerga, zdecydowanie zbyt dużo zerga. Tyle zergingów, jeszcze infestory w tej chwili nadchodzą, jeszcze kilka dobrych fungali na tych Marinesach.
I nie decyduje się, nie decyduje się Nerchio zakończyć tej gry. Raptem kilku Infested Terran rzuca. Um, nie jestem do końca pewien po co, być może po to, by opóźnić ewentualny atak. Bardzo dobre fangale na Marinesach. Spójrzcie na to, jak mało zdrowia im zostało. I te zerglingi będą chyba w stanie w połączeniu z infestorami zakończyć już, zakończyć już ten atak. Bardzo dobre otoczenie tych jednostek, kilka Infested Terran, które dają dodatkowy D P S wszędzie dookoła i cała ta armia Happy'ego w tym momencie została już zniszczona. Kosztem jednej haczerki, co prawda, i być może kilku dronek, tak, jeszcze dwie dronki padły, ale nie jest to zbyt wielka cena, nie jest to zbyt wielka cena, a w tym momencie, e, jeśli chodzi o jednostki, to, to Nerchio ma ogromną przewagę, ogromną przewagę, spójrzcie na to, to jest prawie sto supply, e, przewagi względem, e, względem Happy'ego, także w tym momencie Happy e, jest tak naprawdę w jeszcze gorszej pozycji niż był wcześniej, bo wcześniej przynajmniej nie było tak wielkiej różnicy w supply. Widzimy, że też tych S C V-ek jest już dużo mniej, sporo ich chyba zostało zabitych w tym ataku. pięćdziesiąt S C V-ek! Patrzyłem na zabite dronki, a nie spojrzałem na S C V-ki. pięćdziesiąt zabitych S C V-ek, także naprawdę, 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 naprawdę w tym momencie Nerchio wow. Teraz będą prawdopodobnie... Myślałem, że będzie rzucał Infested Terranami w te Siege Tanki po to, by kilka z nich zabić. A, dokładnie tak, bardzo dobre zagranie, bardzo dobre zagranie. Te kilka pierwszych strzałów Siege Tanków zostało zużytych na tych Infested Terran, po czym wkroczyła reszta armii Zerga i wykończyła te Siege Tanki. Bardzo ładne, piękne zagranie ze strony Nerchia. Tutaj Zerglingi będą próbować rozwalić te Marinesów, tych Marinesów, ale to i tak nic nie zmienia, ponieważ ta baza została znowu zniszczona. Być może nawet ten Orbital Command padnie. Nie, nie został zniszczony, ale i tak w tym momencie Happy mówi już G G, widział, że nie ma szans i rzeczywiście Nerchio wspaniale, wspaniale, wspaniale to rozegrał. Bardzo mi się podobało, mam nadzieję, że wam też. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, zapraszam do obejrzenia drugiego meczu. W tym momencie Nerchio ma jeden do zera w tym best of three. No i oczywiście zapraszam was do lubienia mnie na Facebooku, do followowania, podążania za mną na Twitterze. A i jeszcze oczywiście dziękuję imbalancji kropka p l za dostarczenie tych replayów. Um, imbalancja kropka p l to jest serwis, który tak naprawdę moim zdaniem pełni rolę najlepszego chyba w Polsce serwisu z newsami StarCrafta. Ja nie mam zbyt wiele czasu, by to śledzić, ale jeśli chcielibyście wiedzieć, kto kiedy streamuje, jakie mecze, jakie turnieje akurat się odbywają, zapraszam do odwiedzenia imbalancji kropka p l, do lajkowania na Facebooku, ponieważ tych informacji jest naprawdę dużo. W zasadzie każdy większy event jest, znajduje się w tych informacjach dostarczanych przez imbalancja kropka p l. Dobra, dzięki i do następnego casta.